No cóż, dzisiaj wszyscy byliśmy przekonani, że ten mecz wygramy. Zwłaszcza, że to byliśmy bardzo blisko w a pierwszej połowie. Przeważaliśmy, mieliśmy dużo akcji podbramkowych, a niestety nam się nie, nie udało. W drugiej połowie obraz się trochę zmienił. To chyba Stomil miał a początek bardziej, bardziej udany niż my, ale my to mieliśmy też jeszcze jedną bardzo dogodną okazję w drugiej połowie. Chcieliśmy bardzo, ale opadliśmy z, z po prostu siłami trochę, ale w tym naszym przypadku, w tej naszej sytuacji, no, no, nie, można powiedzieć, że zagraliśmy pierwszy mecz zero z tyłu. Takie mało, małe światełko w, w tym wszystkim. I ten jeden punkt, wszystko to idzie tak bardzo powoli, ale tak jak zawsze mówię i, i to jest prawdą, że to, to jest po prostu przebudowa mocna tego zespołu i razem, po prostu razem z chłopakami robimy wszystko, co jest w naszej mocy. Czekamy jeszcze w tym tygodniu, że do nas dołączył Miłosz Kozak i jeszcze, jeszcze dwóch zawodników na pewno dołączy do nas, żeby ten zespół wzmocnić. I na ten moment tyle.
Dziękuję bardzo i bardzo proszę o pytania.
Może ja. Czy Stomil czymś was zaskoczył, bo w drugiej połowie was zdominował? Czy to było spowodowane tym, że wy trochę opadliście z sił?
No tak, widać było, że po prostu dokonali swojej analizy w przerwie, zablokowali nasze mocne atuty w pierwszej połowie. Na pewno przygotowali się na po prostu inny system gry. My w tym meczu zmieniliśmy trochę. W pierwszej połowie to wychodziło wszystko idealnie. Mówię, zabrakło nam tylko ta bramka, bo ta bramka by nam dała dużo. W tym przypadku Stomil mi się musiał bardzo otworzyć. Druga połowa, mówię, frustracja tych naszych przegranych meczów się udziela chłopakom, na co ich bardzo uczulamy, żeby zachować spokój w tym wszystkim, to nie jest łatwe, żeby, żeby utrzymać się jak najbardziej z tyłu na zero i, i szukać tej po prostu dogodnej sytuacji w, w ataku. Mówię, niestety nie, w drugiej połowie Stomil nas zdominował trochę, opadliśmy z siłami, ale, ale walczyliśmy do końca, także idziemy dalej, jak mówię.
Po tych pięciu porażkach z rzędu pan też dokonał zmian w taktyce tego zespołu naszego.
No tak, w naszym przypadku nie przegrywaliśmy te mecze, jak dla mnie, w ustawieniem, systemem gry, tylko błędami, które wspólnie jako zespół popełniliśmy i w, po tych błędach, jak już było dwa trzy zero, chcieliśmy w tej po prostu frustracji całej iść do przodu, na, tak się mówi, na wariata i, i, i to się kończyło źle. Dla mnie jak się mecz przegrywa trzy jeden, a cztery, cztery albo pięć jeden, no to już jest mecz przegrany i, i to jest mecz o trzy punkty, także w tych dwóch meczach niefortunnych i ten pierwszy, i ten a przedostatni z G K S-em Tychy trochę zamazali tą naszą pracę, która Uważam, była dobra, tylko brakowało, brakowało, brakowało tych punktów, także z, zmiana, zmiana jest minimalna, ale jednak na dzisiaj w pierwszej połowie, pierwszej połowie zwłaszcza nam się udało tego przeciwnika zaskoczyć. Szkoda, szkoda, że mi się nie udało strzelić.
Czyli na razie powrotu do trójki obrońców no nie będzie.
No nie, po prostu nie wykluczamy teraz. Zobaczymy, jaka, jaka będzie analiza następnego przeciwnika i będziemy szukać nasze, nasze mocne, mocne strony. I mówię, tych po prostu nowych zawodników, którzy nas po prostu dołączy, jak, jak najszybciej przygotować, żeby nam w tej walce pomóc.
Mhm, pan też bardzo trudno, bardzo późno dokonuje zmian w zespole, tak? To są końcowe minuty tych pojedynków. Z czego to wynika?
No nie, w tym przypadku chcieliśmy jak najdłużej utrzymać ten skład, bo, bo zagraliśmy pierwszą połowę dobrze, w drugiej połowie chcieliśmy dalej grać dobrze, nie, nie udawało nam się i, i chcieliśmy tym zawodnikom dać, dać trochę więcej czasu do gry, bo też jest, zmieniamy za dużo, też musimy gdzieś tam po prostu wybrać dobrze tych zawodników, dać im szansę po prostu do, do końca.
Trener gości powiedział, że powinny być przynajmniej dwa rzuty karne dla jego drużyny. Czy pan też to tak widział?
Wszystko, co się działo w, a, a w drugiej połowie, to nie miałem, byłem zbyt daleko, żeby realnie ocenić. Też uważam, że jeżeli chodzi o, o, o sędziowanie, myślę, że pan sędzia, ja nie lubię reklamować i nie lubię, nie lubię narzekać, bo, bo zawsze liczę, że my to musimy wygrać, ale, ale dużo, dużo takich krzyków przeciwnik, a, a przeciwnej drużynie było i, i było sporo naciągania, także nie wiem, muszę, muszę zobaczyć, żeby, żeby się przekonał do tego.
A tą pierwszą sytuację, kiedy w polu karnym padł Bielżycki, pan widział? W pierwszej połowie, kiedy dostał żółtą kartkę.
Bierzycki? E, tak, tak, jak się przewrócił. E, mi się wydawało, że to też e, pan sędzia miał rację, no, to nie wnikam też, e, mi się wydawało tak, nie jestem pewien, muszę, muszę zobaczyć ten mecz, żeby, żeby być bardziej przekonany.
Okej, dziękuję bardzo.
Jest szósta kolejka, za pana kadencji został ściągnięty napastnik z Hiszpanii.
Tak.
Gra ogony po dziesięć minut.
Tak.
Czy to znaczy, że zawodnik jest nieprzygotowany, czy po prostu jest za słaby na pierwszą ligę?
Nie, on jest e, zawodnik do nas e, dołączy dosyć a, a późno, e, pomimo tego, że mi się wydaje, że ten zawodnik musi od razu grać dobrze, e, to są zawodnicy, którzy potrzebują e, większą integrację, większy, większy, większy czas. E, też uważam, że zawodnicy, którzy byli z nami od początku, zasługują na, po prostu na większą liczbę minut. On, on też musi pokazać i na to pracować. Nie możemy od razu, da, dając go na piętnaście minut, też o nim dużo mówić. Mówię o, o ostatnim meczu, Mikołaj gra bardzo dobrze, utrzymuje nam tą piłkę, Damian wszedł, bramkę strzelił, był bardzo aktywny, także chcieliśmy na nich postawić i dać im więcej, więcej szans. Uważam jako trener, że zawodnikom trzeba dać szansę, jeżeli będziemy ich po prostu chwilę zmieniać, co chwilę oni też nie czują na pewność, a tutaj Po prostu musimy mieć więcej pewności. Wiem, że mija czas, ale tak jak mówię, ja się tego nie wycofuję, to nie jest wytłumaczenie, to jest, o ile nie wiedziecie, to jest mocna przebudowa i to jest prawdą. Robimy wszystko, co jest w mocy. Sztab przede wszystkim chłopaki i pomimo tego, że, że, że są wymagania, co z tego wiem i sam to bardzo mocno przeżywam, robimy wszystko, żeby było dobrze i liczymy na tych, mówię, jeszcze kilku zawodników, którzy wzmocnią ten skład. Liczba zawodników nie jest, jest osiemnastu, a wspólnie z klubem, wspólnie z prezesami i dyrektorem pracujemy bardzo mocno, żeby znaleźć odpowiednich ludzi. To nie jest łatwe, zwłaszcza, że po prostu nie mamy scoutingu, działamy po prostu na własną rękę i, i to nie jest też, nie chcę podejmować byle jakie decyzje, żeby po prostu nie narażać klub na, na dodatkowe straty. Jeżeli będziemy się mylić z zawodnikami, to, to nas będzie dużo kosztować i na pewno, na pewno jesteśmy przy tym ostrożni. Czas, czas nas ciśnie, ale, ale będziemy pracować i zrobimy wszystko, żeby to wszystko wyciągnąć do, do przodu.
Jeszcze jedno pytanie mam, może trochę wybiegając w przyszłość, co pan, co pan myśli o starciu z Lechem Poznań? Dla pana to będzie bardzo ważne spotkanie, również dla Szymka Drewniaka.
No wie pan co, to jest daleko to jest wszystko, no, jesteśmy bardzo skupieni na to, co się dzieje dzień, dzień. Mecz z Lechem to jest przygoda, a my mamy tutaj o wiele większe problemy przed sobą, żeby myśleć o tym Lechu. Jak przyjdzie czas, to, to o tym, o tym porozmawiamy, na ten jesteśmy skupieni na tym, co mamy, a mamy dużo.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Łączyć, tak?
Mhm.
Dobry wieczór.
Wszyscy chyba już są gotowi. Jest z nami trener Chrobrego Głogów Ivan Djurdjevic. Proszę o podsumowanie spotkania.
E, witam, dobry wieczór jeszcze raz. E, no cóż, e, dzisiaj wszyscy byliśmy przekonani, że ten mecz wygramy. Zwłaszcza, że to byliśmy bardzo blisko w a, a pierwszej połowie. E, przeważaliśmy, mieliśmy dużo akcji podbramkowych, a niestety nam się nie, nie udało. W drugiej połowie obraz się trochę zmienił. To chyba Stomil miał a początek bardziej, bardziej udany niż my, ale my to mieliśmy też jeszcze jedną bardzo dogodną okazję w drugiej połowie. Chcieliśmy bardzo, ale opadliśmy z, z po prostu siłami trochę, ale w tym naszym przypadku, w tej naszej sytuacji, no, no, nie, można powiedzieć, że zagraliśmy pierwszy mecz zero z tyłu. Takie mało, małe światełko w, w tym wszystkim. I ten jeden punkt, wszystko to idzie tak bardzo powoli, ale tak jak zawsze mówię i, i to jest prawdą, że to, to jest po prostu przebudowa mocna tego zespołu i razem, po prostu razem z chłopakami robimy wszystko, co jest w naszej mocy. Czekamy jeszcze w tym tygodniu, że do nas dołączył Miłosz Kozak i jeszcze, jeszcze dwóch zawodników na pewno dołączy do nas, żeby ten zespół wzmocnić. I na ten moment tyle.
Dziękuję bardzo i bardzo proszę o pytania.
Może ja. Czy Stomil czymś was zaskoczył, bo w drugiej połowie was zdominował? Czy to było spowodowane tym, że wy trochę popadliście z sił?
No tak, widać było, że po prostu dokonali swojej analizy w przerwie, zablokowali nasze mocne atuty, bo w pierwszej połowie na pewno przygotowali się na po prostu inny system gry. My w tym meczu zmieniliśmy trochę. W pierwszej połowie to wychodziło wszystko idealnie, mówię, zabrakło nam tylko ta bramka, bo ta bramka by nam dała dużo. W tym przypadku Stomil mi się musiał bardzo otworzyć. Druga połowa, mówię, frustracja tych naszych przegranych meczów się udziela chłopakom, na co ich bardzo uczulamy, żeby zachować spokój w tym wszystkim, to nie jest łatwe, żeby, żeby utrzymać się jak najbardziej z tyłu na zero i, i szukać tej po prostu dogodnej sytuacji w, w ataku. Mówię, niestety nie, w drugiej połowie Stomil nas zdominował trochę, opadliśmy z siłami, ale, ale walczyliśmy do końca, także idziemy dalej, jak mówię.
Po tych pięciu porażkach z rzędu pan też dokonał zmian w taktyce tego zespołu naszego.
No tak, w naszym przypadku nie przegrywaliśmy te mecze, jak dla mnie, w ustawieniem, systemem gry, tylko błędami, które wspólnie jako zespół popełniliśmy i w, po tych błędach, jak już było dwa trzy zero, chcieliśmy w tej po prostu frustracji całej iść do przodu, na, tak się mówi, na wariata i, i, i to się kończyło źle. Dla mnie jak się mecz przegrywa trzy jeden, a cztery, cztery albo pięć jeden, no to już jest mecz przegrany i, i to jest mecz o trzy punkty, także w tych dwóch meczach niefortunnych i ten pierwszy, i ten, a przedostatni z G K S-em Tychy trochę zamazali tą naszą pracę, która uważam była dobra, tylko brakowało, brakowało, brakowało tych punktów, także z, zmiana, zmiana jest minimalna, ale jednak na dzisiaj w pierwszej połowie, pierwszej połowie zwłaszcza nam się udało tego przeciwnika zaskoczyć. Szkoda, szkoda, że mi się nie udało strzelić.
Czyli na razie powrotu do trójki obrońców no nie będzie.
No nie, po prostu nie wykluczamy teraz. Zobaczymy, jaka, jaka będzie analiza następnego przeciwnika i będziemy szukać nasze, nasze mocne, mocne strony. I mówię, tych nowych zawodników, którzy nas po prostu dołączy, jak, jak najszybciej przygotować, żeby nam w tej walce pomóc.
Mhm, pan też bardzo trudno, bardzo późno dokonuje zmian w zespole, tak? To są końcowe minuty tych pojedynków. Z czego to wynika?
No nie, w tym przypadku chcieliśmy jak najdłużej utrzymać ten skład, bo, bo zagraliśmy pierwszą połowę dobrze, w drugiej połowie chcieliśmy dalej grać dobrze, nie, nie udawało nam się i, i chcieliśmy tym zawodnikom dać też trochę więcej czasu do gry, bo też jest, zmieniamy za dużo, też musimy gdzieś tam po prostu wybrać dobrze tych zawodników, dać im szansę po prostu do, do końca. Nie?
Trener gości powiedział, że powinny być przynajmniej dwa rzuty karne dla jego drużyny. Czy pan też to tak widział?
Wszystko, co się działo w, a, a w drugiej połowie, to nie miałem, byłem zbyt daleko, żeby realnie ocenić. Też uważam, że jeżeli chodzi o, o, o sędziowanie, myślę, że pan sędzia, ja nie lubię reklamować i nie lubię, nie lubię narzekać, bo, bo zawsze liczę, że my to musimy wygrać, ale, ale dużo, dużo takich krzyków przeciwniku, a, a przeciwnej drużynie było i, i było sporo naciągania, także nie wiem, muszę, muszę zobaczyć, żeby, żeby się przekonał do tego.
A tą pierwszą sytuację, kiedy w polu karnym padł Biedrzycki, pan widział? W pierwszej połowie, kiedy dostał żółtą kartkę.
Biedrzycki? E, tak, tak, jak się przewrócił. E, mi się wydawało, że to też e, pan sędzia miał rację, no, to nie wnikam też, e, mi się wydawało tak, nie jestem pewien, muszę, muszę zobaczyć ten mecz, żeby, żeby być bardziej przekonany.
Okej, dziękuję bardzo.
Jest szósta kolejka, za pana kadencji został ściągnięty napastnik z Hiszpanii.
Tak.
Gra ogony po dziesięć minut.
Tak.
Czy to znaczy, że zawodnik jest nieprzygotowany, czy po prostu jest za słaby na pierwszą ligę?
Nie, on jest e, zawodnik do nas e, dołączy dosyć a, a późno, e, pomimo tego, że mi się wydaje, że ten zawodnik musi od razu grać dobrze, e, to są zawodnicy, którzy potrzebują e, większą integrację, większy, większy, większy czas. E, też uważam, że zawodnicy, którzy byli z nami od początku, zasługują na, po prostu na większą liczbę minut. On, on też musi pokazać i na to pracować. Nie możemy od razu, da, dając go na piętnaście minut, też o nim dużo mówić. Mówię o, o ostatnim meczu, Mikołaj gra bardzo dobrze, utrzymuje nam tą piłkę, Damian wszedł, bramkę strzelił, był bardzo aktywny, także chcieliśmy na nich postawić i dać więcej, więcej szans. Uważam jako trener, że zawodnikom trzeba dać szansę, jeżeli będziemy ich po prostu chwilę zmieniać, co chwilę oni też nie czują na pewność, a tutaj po prostu musimy mieć więcej pewności. Wiem, że mija czas, ale tak jak mówię, ja się tego nie wycofuję, to nie jest wytłumaczenie, to jest, o ile nie wiedziecie, to jest mocna przebudowa i to jest prawdą. Robimy wszystko, co jest w mocy. Sztab przede wszystkim chłopaki i pomimo tego, że, że, że są wymagania, co z tego wiem i sam to bardzo mocno przeżywam, robimy wszystko, żeby było dobrze i liczymy na tych, mówię, jeszcze kilku zawodników, którzy wzmocnią ten skład. Liczba zawodników nie jest, jest osiemnastu, a wspólnie z klubem, wspólnie z prezesami i dyrektorem pracujemy bardzo mocno, żeby znaleźć odpowiednich ludzi. To nie jest łatwe, zwłaszcza, że po prostu nie mamy scoutingu, działamy po prostu na własną rękę i, i to nie jest też, nie chcę podejmować byle jakie decyzje, żeby po prostu nie narażać klub na, na dodatkowe straty. Jeżeli będziemy się mylić z zawodnikami, to, to nas będzie dużo kosztować i na pewno, na pewno jesteśmy przy tym ostrożni. Czas, czas nas ciśnie, ale, ale będziemy pracować i zrobimy wszystko, żeby to wszystko wyciągnąć do, do przodu.
Jeszcze jedno pytanie mam.
Może trochę wybiegając w przyszłość, co pan, co pan myśli o starciu z Lechem Poznań? Dla pana to będzie bardzo ważne spotkanie, również dla Szymka Drewniaka.
No wie pan co, to jest daleko to jest wszystko, no, my jesteśmy bardzo skupieni na to, co się dzieje dzień, dzień. Mecz z Lechem to jest przygoda, a my mamy tutaj o wiele większe problemy przed sobą, żeby myśleć o tym Lechu. Jak przyjdzie czas, to, to o tym, o tym porozmawiamy, na ten jesteśmy skupieni na tym, co mamy, a mamy dużo.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Uważam, że rozegraliśmy bardzo solidne spotkanie. Do końca chcieliśmy strzelić zwycięską bramkę. Dwa razy uderzyliśmy w słupek, plus jeszcze według naszej oceny i opinii były dwa rzuty karne, które sędzia nie podyktował. Na pewno spotkanie bardzo dobrze wytrzymaliśmy kondycyjnie. No co, gratuluję gospodarzom punktu, my też punkcik dopisujemy i czekamy na kolejne spotkania.
Dziękuję bardzo, bardzo proszę o pytania.
Artur Dębowiak, Telewizja Master. O których pan sytuacjach mówi, jeśli chodzi o te rzuty karne?
W drugiej połowie uderzenie, ręka w polu karnym i atak na Sobczaka.
Czyli to w pierwszej połowie, tak? Nie tylko.
Nie, nie, to mówię o drugiej połowie, a w pierwszej to, co Biedrzycki dostał yy, żółtą kartkę, to będzie kontrowersyjny, a, ta, a tamte były czyste.
Mhm. A proszę powiedzieć, dlaczego ten mecz tak, tak różnie wyglądał w tych pierwszych, powiedzmy, trzydziestu minutach i później?
Wiadomo, to, to, to jest gra. Na początku spotkania zespoły badają się, sprawdzają, w jakiej są dyspozycji. Chrobry na początku spotkania miał stałe fragmenty gry bardzo groźne, ale my też na połowie przeciwnika bardzo dobrze utrzymywaliśmy się i też odgryzaliśmy fajnymi akcjami, a z kolei w drugiej połowie to, to, to zdecydowana przewaga i dobra gra naszej drużyny. Szkoda, że nie strzeliliśmy bramki.
Mhm. Dziękuję bardzo. A jeszcze spytam właściwie tak, bo te kluby dzieliła przepaść punktowa po tej, przed tą kolejką, a tego tak naprawdę nie było widać na, na boisku. To, to znaczy, że e, prawdziwy jest osąd tych wszystkich trenerów, którzy mówią, że ta liga jest tak mocna i wyrównana?
Zgadza się, no, proszę tylko zauważyć, gdzie Podbeskidzie demoluje Stal Mielec, a za moment jedzie i przegrywa dwa spotkania ze słabszymi zespołami. Także tutaj na pewno Chrobry Głogów jest solidnym zespołem i to jest kwestia czasu, kiedy zacznie punktować.